Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Androxy i witam was w filmie konkursowym. Pod, e, film bierze udział w konkursie e, pod tytułem Sapphire rozgrywka dwa kropka zero. No i już przechodząc do rzeczy, e, w tym konkursie e, chciałbym wam przedstawić grę e, Śmietana Studio pod tytułem Eviliw. No a więc zaczynajmy, dajmy nową grę. No i poczekajmy, aż nam się załaduje gra. A więc budzimy się gdzieś w Polsce siódma trzydzieści pięć. Widzimy, że musimy wcisnąć klawisz B, by wstać. Nasza postać chyba, albo nasz główny bohater właśnie się obudził. No i zobaczymy, co my musimy właśnie zrobić w tej grze. No dobrze, poczekamy. Ehm, hmm. Nasza postać się podnosi. Aha, dobra, klikamy klawisz V. I nasza postać podchodzi do budzika i co zrobi? Wyłączyła budzik. A więc yy, na razie nic nie mogę sterować, tylko muszę wklikać te mm, rzeczy. Dobra, klikamy klawisz C. Dobra. Nasza postać wyciąga okulary z etui i chyba je ubierze. Przynajmniej tak myślę. Mm. Dobra. Eee, klikamy klawisz B, nasza postać wstaje. No i co teraz? Co teraz? Dobra, pościel łóżko, klawisz X. Dobra. E, klikamy jeszcze raz, chyba coś się przywiesiło, nie wiem. Naprawdę bardzo ładna grafika. E, bardzo mi się podoba. O, jakieś przyciemnienie. Misja, udaj się do łazienki, umyć zęby. A, dobra, teraz mogę sterować W S A D. Dobra, to standardowo jak w każdej grze. No dobra, pędzimy, pędzimy. Widzimy, e, postać dosyć powolno się porusza. E, napiszę do twórców gry, żeby to poprawili, ponieważ mogłaby się troszeczkę szybciej poruszać. Dobra, weź szczoteczkę, klikamy jeden. E, nasza postać patrzy się na szczoteczkę i chyba ją bierze. No tak, zamierza wziąć szczoteczkę. A odkryć kurek, klawisz P, dobra, odkręcamy. O, dobra. Jeszcze raz. Dobra, jeszcze raz musimy kliknąć. E, dobra, klawisz Z. Dobra, bierzemy pastę chyba. Tak, pasta w dłoni. No i czemu to się nie chce otworzyć? Dobra, kliknę jeszcze raz. O, otworzyło się. Dobra, dobra. E, pasta leci, no i co teraz nasza postać zrobi? No chyba będziemy musieli wykonać jakieś skomplikowane ruchy, żeby... Mm, no to klawisz I. Dobra. O, jak widzimy, bardzo fajne efekty. Trzęsie się nasza postać, jak myjemy zęby. Chyba koniec. Dobra, klawisz U.
E, widzimy, musimy być dobrze, e, mieć opykane sekwencje. Mm, klawisz Y, dobra. Płuczemy ząbki. Hmm, higiena osobista w grze, jeszcze tego nie widziałem, naprawdę, w żadnej. Ale dobra, ciekawie, ciekawie się gra zapowiada. Zobaczymy, co nam jeszcze zaoferuje. No dobra, klawisz T. Mm, dobra, nasza postać bierze ręcznik i chyba wytrze sobie dłonie, z tego co widzę. Chociaż chyba wyciera sobie twarz, nie wiem, nie wiem do końca. Dobra. Hmm, teraz jesteśmy w kuchni. Misja, chwyć danie i łyżeczki i zabierz się za jedzenie. Dobra, no to danie jest tu i łyżeczka tu. Postać sama wzięła łyżeczkę. Dobra. Siadamy. Aby zacząć jeść, użyj klawisz B, dobra. Nasza postać, widzimy, otwiera danio. Oczywiście metoda na, metoda na, gło-, na głoda, ponieważ głód mamy dziesięć procent, życie dziewięćdziesiąt pięć procent. No dobrze, wsadzamy łyżeczkę. I hop, siup. Dobra, widzimy danie już chyba zjedzone. Eee, co teraz, co teraz? Eee, widzimy głód siedemdziesiąt procent, czyli musimy chyba jeszcze coś przygotować. Eee, nalej esencji klawisz M, dobra. Eee, chyba robimy herbatę z tego co widzę. Mm, ciekawe ile słodzi nasza postać, czy mamy jakąś, jakiś wybór? Sprawdzimy. Dobra, klawisz N, bierzemy czajnik. No i mamy przytrzymać chyba, no tak, trzymamy, trzymamy. E, dobra, chyba wystarczy, puszczam. Dobra. Mhm. Za, <laughs> realistycznie zatykamy kurek. E, dobra. Klawisz J, dobra, klikam raz, ja, trzy, ja trzy łyżeczki słodzę, więc trzy razy chyba będę klikał. Dobra, jeszcze raz sobie, jeszcze raz klikam J. Mm, dobra, bardzo podoba mi się motyw, mogę posłodzić ile chciałem. Ciekawe, czy mogę posłodzić, nie wiem, piętnaście łyżeczek, ciekawe, czy by się opróżnił, opróżniła cała cukierniczka. Ciekawy jestem, weź łyżeczkę. Dobra, bierzemy łyżeczkę. Oj, oj, chyba to nie to. Dobra, mamy łyżeczkę. E, widzimy czysta łyżeczka. E, podchodzimy do herbaty, musimy pomieszać. Oj, oj, e, ale nasza postać dzwoni. No dobra, da się jakoś to wytrzymać. Klawisz B, dobra. Pijemy. Ciekawe, czy nasz głód się teraz zapełni do stu procent, czy jeszcze nie. Dobra, nasz kubek chyba jest pusty. Widzimy głód sto procent, więc bardzo fajnie. Misja, wyjdź na dwór, pokoś trawkę. Otwórz klawisz, klawisz P, dobra. Idziemy, mogę sterować? Tak, mogę. No to pójdźmy w lewo, zobaczymy co tam jest.
Dobra, idziemy tu, widzimy jakieś wiaderka, w ogóle rower tu stoi. Hmm, nasza gra nas przeniosła i mamy ruszać myszką. Aha, dobra, no to ruszamy, dajemy, dajemy. Jesteśmy chyba na rusztowaniu i wyrównujemy e, tak zwane śpiki po tynku, znaczy nie po tynku, po zacieraniu. Dobra, no to widzimy e, coś teraz takiego odmiennego, budowlanka. Może jakieś skojarzenia do symulatora demolki, chociaż tutaj nie ma symulatora demolki, lecz symulator budownictwa. Ciekawe, ciekawe. Ciekawa bardzo gra. Coś, do, coś chciałbym jeszcze powiedzieć, jak mamy teraz chwileczkę czasu. Yy, ja dostałem przedpremierową tą grę i jeśli ktoś chciałby zagrać, gra podobno ma się ujawnić już niedługo i ma być na P C i na konsolę, więc zapraszam, zapraszam, a może być ciekawie. Yy, nie wiem dokładnie, ile ma poziomów ta gra, ale teraz chyba przechodzę poziom pierwszy. Dobra, widzimy gratulacje i musimy chyba skosić trawę, dobra. Włącz zapłon, dobra. Klikamy klawisz Z oczywiście. Coś tutaj nasza postać sobie nie może poradzić. Klika tam i z powrotem. Dobra. Eee, podpompuj paliwo. O, dobra, widzimy bardzo dobry realizm. Eee, pokazuje o głód osiemdziesiąt procent. Widzimy, chyba się zmęczyła nasza postać. Włączamy sanie, no i dobra, chyba teraz musimy odpalić. Mm, dobra, klawisz L. Hmm, za pierwszym razem, bardzo fajnie. Uwaga, aby ruszać kosą na boki, ruszaj myszką, by dodać gazu lub zwolnić lewy klawisz myszy. Dobra, chyba ogarnę to. Dobra. E, dobra, kosimy, kosimy. Jakoś mi na razie ciężko idzie, ale dobra, chyba ogarnę to sterowanie. Mm, dobra, dobra. Trochę mam problemy z synchronizacją, ale dobra, ju-, już czaję, już czaję, dobra, już mi idzie. Dobra, widzimy, kosimy jakieś takie chwasty chyba na kamieniach. Ciekawe, czy będziemy też kosić coś innego. A co do grafiki, naprawdę bardzo fajna, cienie w ogóle, e, elementy otoczenia, widły, deski jakieś, kamienie. E, bardzo podoba mi się naprawdę ta gra, naprawdę nawet ubrudzone rękawiczki, ten realizm w tej grze jest zabójczy. Dobra, e, zmieniła się chyba sceneria, przeniosło nas gdzie indziej. I kosimy tutaj jakąś trawkę przy... Mm, to jest róża chyba, tak? Ops, ukosiliśmy coś. E, dobra, no to jedziemy jeszcze, kosimy, kosimy. Mm, ciekawe, kiedy się skończy. O dobra, chyba coś się nam ściszyła gra. Chociaż nie wiem, nie, nie wiem naprawdę. Jakiś loading?
O, ukończyliśmy pierwszy poziom, naprawdę jestem mega zadowolony. Film stworzony na konkurs pod tytułem... E, aha, więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. E, dziękuję wam serdecznie, naprawdę, za poświęcony czas na spędzenie tego, na oglądanie tego filmiku. Mm, a więc jeśli wam się spodobało, komentujcie, oceniajcie, nie wiem, polecajcie. E, ja, ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło, no i trzymka.